I witam. Uf, uf, uf. Gorące jak w piekle chyba, ale w piekle jest chyba bardziej. Ups. What the heck. Ale chyba nie w sypialni, tylko w piekle jest bardziej goręcej.
Won't budge.
Dobra. W sumie nie pamiętam, gdzie ja tu miałem iść. Cholera. Dobra, może najpierw pójdę tam, gdzie. Gdzie co? Gdzie jest? Co jest z tymi drzwiami? Jakieś dziwne. <clears throat> Czekajcie, ja tutaj nie byłem czasem? Kurczę, chyba zły ten. Look. Znowu mam lukać? Przecież widziałem to już. No tu wyskoczy koleś, tak? No, tak go pokonałem przecież wtedy. Oj. Kurde, ale nogi. Pewnie używała I know Venus, I know fire. Coś tam, nie wiem, coś źle śpiewam. <laughs> Nie znam słów i dlatego mi tak... Nie wiem, co ja śpiewam, dobra, to tego nie oceniajcie. To było tu. Tu skończyłem, dobrze pamiętam. Dobra. O! Ktoś nas zaprasza. O! Czyżbym dobrze poszedł? Patrzcie, wypogodziło się. Bo wtedy była burza, nie wiem, czy pamiętacie. <clears throat> W pierwszym odcinku. Nawet szczurków nie widać. Dobra, sprawdźmy, co gdzie jest. To mi się podoba. Latareczka użyta z palców Patryka jest niezbędna w tej grze. Tu, tu, tu. Co tu jest? Nic nie ma. A tu? Tu się da wyjść?
Won't budge.
The gate is stuck. Stuck. Tu się da wejść? O, da się.
Hello. Nie bój się. Czego się boisz? <clears throat> Nie wiem, czego on się boi. O!
Is there any way out to the standing stones?
Aye, there should be an old skiff by the water that would allow you to get out there. It's very dangerous to paddle round though, so don't go exploring the coastline or you'll find yourself wrecked on the many reefs. Here, let me unlock the gate for you.
<clears throat> No. To otwórz te drzwi, dobry człowieku. Dzięki. Ja sobie zrobię tak. Dobra, znowu coś trzeba czytać, widzę. Bla, bla, bla. Czekajcie, wszystko przeklikam. Może coś umknęło mi na drodze i dlatego się tak wyświetla jeszcze. Dobra, to było. To było. No wszystko było. O, jakaś książka teraz została. <clears throat> Czekajcie, czekajcie. Ludzie. Trochę dużo tego. Ojojoj. Cyk, cyk, cyk. Muszę to wszystko przerobić, bo <clears throat> denerwuje mnie to, że się tak pojawia w prawym dolnym rogu. Dobra, może już? O! Aż z wrażenia sobie save'nę. <laughs> Dobra. Co my tu mamy? Ups. No, już myślałem, że nas nie wpuści. Ale gorąco. Kurde. Mam nadzieję, że się komputer nie zawiesi. Chociaż dzisiaj jeszcze mi się ani razu nie zawiesił. Temperatury są masakryczne. O, ten też nie ma przyrodzenia. Kic. Ew. Ja skorzystam z okazji i się napiję. Cóż ja tam widzę? <clears throat> Naszych koleżków. No czekajcie, bo może to sobie rzucę. F. Oj, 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 oj. O, o. Kurde, gdzie jest moja broń? Wow, wow, spadać. Cholera jasna.
Ups. Dobra. Dobra. Kurde, z tym moim plątającym się językiem jest niedobrze. Gdzie jest moja kosa? Zaraz tam pójdę. Tylko oblukam, hops, hops. Oblukam, co tu jest. No, nie widzę, żeby coś ciekawego było. O, dzień dobry. Ciebie może jednak wezmę. Kolego, byłeś mi bardzo pomocny kiedyś. Są... O, a nie, to ty. Nie strasz mnie, kolego. To są barany, owce. Czego atakujesz owce? Nie bój się, owieczko. O, straciłaś głowę w murze. Dobra, będę często zapisywał, także nie zdziwcie się. Co tu jest? O, tam chyba mam... Ból, ból, ból? Dojść. Tak mi się coś wydaje. Choć pewny nie jestem. Halo, jest tu ktoś? Nie ma. Nie ma, nie ma. To idziemy. Szkoda, że Patryk nie umie latać. Ale a może jakiś tam czar będzie z lataniem. Ale jak na razie nie ma. Idziemy do łódki. Bo Patryk ma rozum krótki. O, skakuj. Wow, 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 ty. No. Ojeju. O, myślałem, że już <laughs> się nie uda. Dobra. Sobie łyknę. Sobie zapiszę. <clears throat> Na ostatnim. Dobrze, tu mamy łódeczkę. Wow. Apteczki. I kawałki <clears throat> kościotrupka. I trochę tu głośno. Przynajmniej u mnie.
Aha, już poznaję, że to jest ta wyspa taka z kamieniami chyba. Tak, dobrze? Tak, dobrze, to idziemy tu. W tę stronę. Wyspa, nie wiem, Świętych Głazów, czy czego tam. O, to się ruszało.
These stones are different from the Druidic designs.
Shield. O, nowy czar. No i znowu ten koleś. Ale ja z nim nie będę. Ale wiecie co? A może spróbuję. Czekajcie, zapiszę sobie na trzecim. I jeszcze zrobię szybkiego save'a. Bo chcę coś sprawdzić. Czy się go da zniszczyć tak? Wow! Wow! Ależ on szybki. Wow, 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 wow. F7, F7. Tu mamy jakąś taką... O! Ten czar nam pozwala... Robi nam taką jakby zbroję. Znaczy tarczę, nie zbroję. Ty kurde. Ustać nie możesz w miejscu, co? Ha, ha, ha. Dobra, wezmę tą apteczkę jedną. I... A ja się z nim pobawię. Tylko sobie zapiszę jeszcze raz. Chodź tu. No, podejdź no do płota. No chodź tu. No chodź tu, nie wiem co to jest za gówno latające. No i będzie latać teraz, tak? Chodź tu. Później ten czar sobie trochę ulepszę. O, już mi zabrało. A. No się kupo. Nie wiem, czy to się w ogóle da zniszczyć. Nie wiem, czy to jest jakiś boss, czy co. No, spróbuję się z nim pobawić, ale pewnie się go nie da teraz zniszczyć. Trzeba uciec przed tym czymś. O. Tu mnie nie złapiesz.
Dobra, stanąłeś. Ja coś mam dla ciebie. Tu, du, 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 du. I zmienimy sobie. Niech będą te. Jestem ciekaw, czy ta jedna z tych pułapek. O! Udało się. Ciekawe. Dobra, juhu, zwyciężyłem nad zjawą, która sobie znika. No więc uciekamy do łodzi. Dobra, jak tam czas? Dobrze, czas. Zapiszę sobie. Idziemy do łodzi. <clears throat> A ja się napiję. Ach, pyszne pićku. No i gdzie ta łódka? Nie ma jej. No to trudno. O! No świetnie. Co? No, już myślałem, że nie wyjdę. Dobra, widzę, że coś mam do poczytania. Dobra. I czekajcie, tą tarczę sobie ulepszę tymi amplifierami, czy jak to tam, nie wiem. Dobra, jedno sobie zostawię. Teraz będziemy mieli, będę miał taką mocniejszą tarczę.
On your guard!
Uuu, straciłeś głowę. Główkę. O, straże. O, zaraz wam pokażę. Łączę sobie mocniejszą i zobaczcie. No, dawaj. O kurde, przebił. O, przebił.
Curse you.
Skubany. Skubany merci. Och, się nie da. Tylko że jedyny taki minus, że ten czar bardzo szybko zabiera nam manę, która się dosyć powoli regeneruje. No ale jakoś przeżyjemy, prawda? Musimy. Owieczki. O. Spokój. O, jeszcze granat. Jeszcze ty. Dobra. B.
<clears throat> B.